Dobra, chciałem powiedzieć o koniecznych reformach w ogóle, jeżeli chodzi o pracę w ogóle w Polsce, no na tym się na razie skupmy. Ona jest często niedorozwinięta, często powoduje, że ludzie są w stresie, w jakimś takim napięciu, ciągle ktoś im mówi, co mają robić, jacy być i przez to nie są jakby nie tylko sobą, tylko są w pewnym takim stłamszeniu, który gdzieś potem owocuje taką no, strukturą, takim zakłuciem, z blokadą pewną, że człowiek się źle czuje w środku, czuje jakąś niepewność. Są często, wiesz, w pracach jakieś takie umowy lękające, wiesz, których człowiek no, ma jakby niewiele do, wiesz, nie może jakby czegoś za bardzo zrobić, boi się i przez to no, jest taki dopasowany, taki, to z czasem wypala człowieka, takie jakby działanie z lęku. Tu można też zobaczyć ciekawą rzecz, że z jednej strony jest właśnie, bo to jest podobne na pierwszy rzut oka, może być dla takiego laika podobne, że na przykład jest dwoje ludzi, tak, którzy są jakby niby się otwarci i wiesz, są, wiesz, jakby coś robią, wiesz, w podobny sposób. Ale jeden człowiek na przykład jest w lęku i on po prostu, nie wiem, musi coś robić bardziej, że jest jakby do tego przeznaczony, bo gdzieś tam płacą to płacą, podpisał jakieś umowy. A jest też z drugiej strony osoba, która jest po prostu w takiej miłości bardziej, samoświadomości. I ona to robi jakby ze swojej ciekawości, takiej, wiesz, wewnętrznej. Nie? Czyli tu mam wewnętrzną motywację, która jest właśnie najlepsza i która sprawia, że ja jestem sobą, że ja mogę przez to samodzielnie widzieć rzeczywiście rzeczywistość, łatwiej przewartościować wszystko to, co mi nie służy, łatwiej rozpoznawać jakby potencjał czegoś, być bardziej w czymś. No i z drugiej strony jest ta zewnętrzność, tak? Kiedy człowiek po prostu próbuje jakoś się pokazać na zewnątrz i tak naprawdę robi coś, co na pokaz, tak, zewnętrznie, jest tak w tych papierkach zewnętrznych, tak? I to no jakby męczy, nie rozwija tak naprawdę, tak? To jest tylko coś, pokazywanie czegoś, jakiegoś efektu, a pod tym to często jest bałagan, często jest jakiś chaos, często są jakieś nieprzerobione rzeczy. Dlatego tak istotne jest w środowisku, gdzie my w ogóle jakby żyjemy, żeby wytworzyć paradygmat, w którym jesteśmy przede wszystkim pierw sobą i w tym widzimy wartość, w tym możemy wzrastać, dobrze się czując, będąc w mocy, w takim, wiesz, wyrażaniu siebie, które płynie po prostu z tej naszej, z mojej, tak, na poziomie moim, z esencji, czyli wiesz, u mnie jest samopoznanie bardzo dobrze rozwinięte. Ja bardzo dużo czuję i też widzę, jak bardzo mogą blokować właśnie różne jakieś takie środowiska, gdzie jesteś pod wpływem jakiegoś właśnie na przykład jakichś umów stresujących, jakiegoś czegoś, co ciągle wymaga czegoś od ciebie i wiesz, jakby próbuje karać, jeżeli wiesz, coś tam nie zrobisz. Oczywiście często to jest po prostu takie straszenie dla zasady, ale to nie jest miłe, to nie jest fajne. O wiele ciekawiej jest być w środowisku, w którym się czuje wsparcie i taki głębszy rozwój, zrozumienie I tyle, że nie trzeba być jakby ograniczonym jakby do czegoś tam takiego, wiesz, toksycznego, nie? Bo dużo ludzi też potem mówi o takiej toksyczności w ogóle w relacjach i tak gdzieś dalej. I to się właśnie bierze z takiego jakby bezmyślnego działania na zewnątrz, bo tak trzeba, bo tak się powinno, tak? I dlatego ludzie, którzy gdzieś zastanawiają się głębiej i coś, wiesz, i umieją coś w sobie, w swoim życiu przemienić, przewartościować, jakby więcej przez to jakby mieć takiego ciepła w sobie, sobie łatwiej wtedy tacy ludzie na ogół zdają sprawę, że życie nie po to, żeby zapierdzielać ciągle, nie wiem, zarabiać papiery i gdzieś być cały czas, wiesz, w wykonywaniu jakichś zajęć, tak, odpowiednio, tylko też, czy przede wszystkim bycie ze sobą, tak, w dobrym kontakcie i w tym dobrym kontakcie, w dobrym środowisku, rozwijanie sobie, wtedy można łatwo rozwijać siebie w takim, wiesz, takiej pewnej subtelności, że się dobrze czujesz naprawdę, tak, ze sobą, przez to też możesz dobrze się czuć z innymi, masz dobry kontakt ze sobą, to możesz też łatwiej też wyczuwać innych ludzi. I to jest ta przemiana, czasami totalnie na ileś poziomów wyżej, gdzie, wiesz, jakby zaczynasz odbierać tych ludzi, jakby nie właśnie grając, udając, jak to często się tak dzieje gdzieś, tak, między takimi pracownikami, którzy tworzą sobie jakieś takie osobowości często nastawione na jakieś pokazanie się, jakieś takie, no często nie czuć, że to jest dalej, dalej jakaś rola, w której człowiek jest, nie? Dlatego takie bycie sobą, czyli takie wsłuchiwanie się w siebie, taki wewnętrzny spokój, tak, w którym można się odnajdywać, działać też, wiesz, naturalnie się bardziej angażować, być w takiej jedności, bo daje nie tylko wiele satysfakcji więcej, ale jest też czymś, co realnie ciebie rozwija, co karmi twoją duszę. Tak, w przeciwieństwie do na przykład takiego trwania w czymś, bo tak trzeba, bo trzeba myśleć, zapierdzielać, bo tak się komuś wydaje, taka halucynacja potem, często w takich parach absurdu, tak, że można też często zobaczyć to wypalenie, które powoduje to, że potem ludzie gdzieś żyją jakby wieloma, jakby mają swoje życie, mają, wiesz, pracę, mają tam jeszcze jakieś rzeczy i totalnie jakby się są tacy zdystansowani, tacy często nieobecni, często potem mają to wszystko gdzieś, nie? I koniec końców jakby to wytwarza taką jakby niemoc, taki pewien chaos, nie? Chaotyczność, nie? W tym wszystkim. I zupełnie to nie ma sensu. Natomiast tam, gdzie jesteśmy sobą i oddychamy, tak, tą relacją ze sobą samym, odnajdujemy się w sobie samym, To łatwiej jest widzieć też kontrast, nie? Do tego, czego nie czujesz, czego nie chcesz. Bo jak się jest w tym, czego nie chcesz i jesteś tam gdzieś związany jakąś rolą, tak, jakimś papierem, to można też czuć podświadomie, ile tam się robi jakichś takich często blokad, jak to nie wychodzi. Nie? I dlatego czasami popełniamy te błędy, tak, że jesteśmy gdzieś, wiesz, odwróceni, wracamy się, cofamy, idziemy jakąś ślepą uliczką. Ale właśnie życie to też ono prowadzi nas do tego, żeby właśnie być, żeby mimo tego, że gdzieś mogliśmy zbłądzić, żeby uświadomić sobie ten wspólny mianownik, nie? Że jesteśmy tym wszystkim, można powiedzieć, istotami ludzkimi, boskimi, które, wiesz, tak naprawdę są piękne, wrażliwe, cudowne, doskonałe w samym środku siebie. I ten stan właśnie odpowiedni, który czujesz właśnie sercem, duszą, że jesteś właśnie tą swoją doskonałością, masz ten kontakt z absolutem, z boskością, tak, gdzie jest nieskończona energia. I jak to też już czujesz, czy może na początku wierzysz bardziej, wiesz, w taki sposób, że to cię wzmacnia, to wiesz, o wiele zupełnie inaczej możesz wchodzić w tą przestrzeń. Ty czujesz wtedy tą rzeczywistość, tą przestrzeń, tak się zachować, tak wiesz, jak wchodzić w interakcję, jak poznawać. No, może się przez ciebie przejawiać ten nowy taki dyskurs, który jest potrzebny nam wszystkim. Wszyscy tak naprawdę pragniemy być sobą. Czasami jesteśmy właśnie tak bardzo w tych rolach, takim skomplikowaniu, że nawet już w pewnym momencie ciężko nam o tym powiedzieć wprost. Po prostu takie pewne zakłamanie, tak, już sprawia, że my w ogóle co innego czujemy, co innego myślimy, co innego jeszcze mówimy i robimy. Dlatego takie widzisz wywiady, które też tutaj udzielam na kanale i widzisz, jak ludzie reagują. To jest, widzisz, dla mnie to jest bardzo proste, to jest naturalne. Ludzie też to czują. Ludzie też lgną do tego. Wiesz, tak, wzmacniają to też, wiesz, swoją osobą. To jest też kwestia pewnej praktyki, doświadczenia. Wiesz, to bardzo dużo uczy. I to jest to, że my się, zobacz, cały czas uczymy i właśnie od jakości tej nauki zależy też jakość czy też droga, którą podążamy.